Szukasz. Potrzebuję tych cholernych posiłków. Nawet Milten wyniósł się z zamku, a ja potrzebuję więcej ludzi. Więcej!
Cześć.
Co?
Niech cię
No, czyli to po prostu będzie w kółko tak gadał. Orik.
Ja...
Ekspedycja poniosła klęskę.
Dobra. Czyli nic. Nic, nic, nic. Dobra, musimy zabijać orków kolejnych. Najgorzej, że ja będę miał od razu spotkanie z Hersztem. Jeśli wyjdę z tej strony. Brutus może naszą siłę zwiększać. Tutaj. Zobaczmy nasz ekwipunek ponadto. Czy mamy jakieś... A, chcę zobaczyć, czy mam tak. Amulet jakiś pod siłę. On mi daje siłę. Ok, kapelusz kapitana to nie. Ym, dobra. Pierścień jaki? Mamy taki i pierścień dzika. Siły, dwa siły. Pierścień zwycięstw. Dobra. I miałem płytkę zobaczyć, czy mam. Mam szczotkę. To nie to samo? Osełkę mamy. Osełkę sobie użyjemy już na tej nowej broni. Na tej nie będę już używał. Brutus.
Ej!
Chcę być...
Mm, dwieście piętnaście. No dobra, to mam troszeczkę więcej siły. To też chyba powinno się przekładać na obrażenia, tak mi się wydaje, nie mam pojęcia. Ale raczej tak. Dobra. Jak wygląda nasza karma Beliara i Innosa? No słabo wygląda. Także na to nie mam co liczyć. Jak widzę.
Chodź tu, bydlaku.
Jedna bestia mniej. Znowu jedna z tych głupich bestii. Jedna bestia mniej. Znowu jedna z tych...
Dobrze mi szło, tylko już potem byłem, po prostu miałem mało życia. Ale tak to bym trzech miał zabitych. Paladyni mi w żaden sposób nie pomagają. Żaden.
Jedna bestia mniej. Jedna bestia mniej.
Już po tobie, bydlaku!
Dobra, chciałbym zapisać grę. To będę miał łatwiej na przyszłość. Zapiszmy grę. I widzicie, i tak cyklicznie będziemy sobie je wybijać. To ostrze to chyba jest... I właśnie, chodzi mi o to, że takie właśnie było przeznaczenie magicznej rudy, żeby walczyć z orkami. O cholera. To jest herszt jeszcze. Nie tak. Ten herszt mnie denerwuje. Strasznie. Dobra, idziemy spać. To oni się zresetują i uciekną. Szkoda, że żadnych tabliczek tak właściwie nie znajduję. Idziemy spać. Chrap, chrap, chrap. Na godzin dziesięć plus, plus jakieś jedną. Może być piąta rano. O świcie walka z orkami.
Ale widać power spike'a u nas. Nie jakiegoś bardzo, bardzo dużego, ale jest. Bynajmniej na tyle, żeby dawać sobie radę w... Ojeju, nie zauważyłem cię. No i z tym hersztem, jeśli wygram, to już mam no, bardzo ułatwione, bo on mi się będzie ciągle pałętał. Więc muszę z nim stoczyć pierścień orkowego przywódcy. Super. Mam nadzieję, że ten śpiwór mi się gdzieś nie zgliczował, bo <laughs> czasem tak jest. Ej, sto czwarty odcinek, y, odcinek, dzień już. Śpiwór nie zgliczował się. Bo wiecie, on czasem po prostu jest wyrzucany i idzie po, jakiś po jakimś pagórku. Koniec końców on tam gdzieś znika i tak to jest. Dobra, ile brakuje nam do poziomu? Yy, sporo. dwadzieścia dwa tysiące. Experience. Także mi nie pozostaje jak na razie nic innego, jak po prostu walka z orkami. Dobrze. Orkowy pies.
Z tego starego obozu to już tam niedużo zostało, co nie? Ale i tak więcej jak w normalnym Gothicu dwa. Tutaj zostało to bardziej odzwierciedlone i bardziej to przypomina stary obóz z Gothica dwa, Gothica jeden. A nie zupełnie inne miejsce. Nie. <laughs> No nie, najgorzej. Dobra, musimy sobie przyszykować ekwipunek. Po pierwsze potrzebuję many. Po drugie potrzebuję jakiś czary leczenia i tak dalej. Z tego będziemy korzystać. Więc tak, mamy leczenie. No i tyle. Nie za dużo nam nie idzie tych orków? Tak, mogę sobie dać radę z nimi. Mogę ich wystrzelić po prostu.
Już po tobie, bydlaku!
To jest kusznik, tak? Zapiszmy grę. Lubię tych kuszników. Bo nie są aż tak silni. I to wiecie, na pierwszy rzut oka myślisz sobie, o elita, a potem o kusznik. To jednak easy. Walka z nimi nie jest ciężka, uważam. Dobra, trochę zostało wybitych.
Ile to ja bym się musiał starać, żeby wybić wszystkich. Dobra, tutaj jest fajne miejsce, bo oni się troszkę bagują. Znaczy bagują. Nie każdy... Nie każdy potrafi tu wejść.
Jedna bestia mniej. A jednak mi się nie wymkniesz.
Ничего.
A jednak mi się nie wymkniesz. Obstałem, że to elita na dole. Nie, zwykły ork. Dobrze. Użyjemy sobie eliksiru. No i patrzcie, i sporo też orkowego oręża będziemy mieli do przytopienia. Więc będzie mieli, będziemy coś mieli dla Beneta. Musimy mu stal przynieść. W dużej ilości. Dobra. Zapisujemy. I tak, panie orku. Chodź tutaj. To jest herszt. Także zacięty pojedynek przy goleniu. Jak na razie jeden zero dla mnie. Mamy już bardzo dobry timing. Dobra, trochę zepsułem pod koniec. Ale generalnie jest gicik. A ja się zastanawiam, czy przecież jak ja będę miał czwarty albo piąty rozdział, to przecież tu, tu orkowie to będą od nowa. To przecież ja będę ciągle musiał ich zabijać. Tak? <laughs> No, nie, nie, nie mówię, że wszyscy się zrespią, ale część na pewno.
Się przywróci tutaj. Dobra. Już mogę tutaj chodzić bezpiecznie. Parę orków wybitych. Kto to? A, tam bawi się coś. Jakieś te abadabadabadu robi. To jest też herszt. Jabadabadu! Coś użyłem, ale sam nie wiem czego. Dobra. No skacz. Przerażające jest również to, że tutaj jest po prostu więcej tych orków, jak normalnie w Gothicu dwa. Patrzcie, ile broni. Tutaj broń na broni jest dosłownie. Przecież ja już powinienem mieć takie bonusy za zabijanie tych orków. Wiecie, bo dostajemy jakieś tam wzmocnione atrybuty w końcu. Przecież tutaj jest trup na trupie. Ork Warrior.
Kolejni. Czterech.
Już po tobie, bydlaku!
Там ничего нет.
O! Widzicie, co się tu dzieje? Posiekał nas na kawałeczki. Niestety. <clears throat> Dobra. Która jest ogólnie godzina w grze? Ósma pięćdziesiąt, czyli my już jakby trzy godziny orki nadtłuczemy. W grze oczywiście. Mozolka, co? Mozolka. Jakbym był magiem, myślę, że byłoby trochę ciekawiej, ale bym potrzebował tak horrendalnej ilości mikstur many, albo może regenerację byśmy jakoś opanowali. W sumie jaka umiejętność chyba jest.
Kolejny krusz, krusz. Mierzę z łuku. Zapiszmy grę, zaraz nas złapią tamci. Ilu za mną idzie? Nie mam wytrzymałości, nie ma co tak walczyć. Ja wiem, że ja dziś będę musiał poświęcić, nie wiem, ze trzy godziny swojego życia pewnie, żeby wybić tutaj wszystkich orków. Chociaż, no ja mówię tutaj o samym zamku. Myślę, że bo przecież ci orkowie też są tam w lesie i też u siebie w mieście, orkowie w mieście. Także tych orków no będzie bardzo, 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 bardzo dużo, a ja jestem sam. Zadań też... Cholera. Można się przerazić. Patrzcie. Zagubiona owieczka. Ale ci orkowie jakby nigdy nie robią już tak czterokrotnego ataku. Tylko ciągle po trzy. Więc mi się wydawało wcześniej, że oni robili po cztery.
Там ничего нет.
Może po prostu, nie wiem, miałem za małe, małą zdolność jakby broni dwuręcznej i dlatego... Nie wiem, nie wiem, naprawdę nie wiem. Dlaczego tak się może dziać. O, wreszcie tego orkowego dowódcę mamy. Cholera, no patrzcie ile tego jest. Syfu. Za dużo, za dużo, za dużo. Deszcz ognia mógłby być pomocny. Tylko problem jest taki, że deszczu ognia nie posiadam. A tutaj? Co jest tutaj? Jakbym tak spróbował iść.
Nie wiem, przyjdzie jakiś do mnie?
Ничего.
Słyszę ciągle wyjmowanie broni, ale to ci orkowie po prostu mają takie dziwne zabawy. Że z mieczem tańcują. I zadowoleni. Dobra, Tina, tir, Tyranozaur Rex zabity. Um, nadal brakuje. Dobra. Kolejne zębacze. Ogólnie pamiętam, że nigdy jakoś gra nie wymagała od nas, żebyśmy wybijali tutaj wszystkich orków w Górniczej Dolinie, ale zawsze sobie brałem to za punkt honoru po prostu. I to najczęściej jeszcze zabijałem to po prostu przed dworem Irdorath. Ewentualnie, no cyklicznie, co rozdział, coś tam, coś tam. Okej. Zadanie taktyczna przewaga. Chcę zobaczyć, jaka jest wieży strażniczej orków. Tutaj o jakimś szamanie było zadanie kiedyś. Znaczy to, to, to i tak w przyszłym rozdziale jakby. W czwartym prawdopodobnie. Więc tu teraz może bardzo orków nie być. Wieży strażniczej. Gdzie jest ta wieża strażnicza?
Hoszpak. Jest hoszpak. Ale to nie hoszpaka mamy zabijać, tak? Silne. Wieży strażniczej orków. Gdzie jest wieża strażnicza orków? Nie ma sensu. Nie ma to żadnego sensu. Trzeba zaraz kończyć odcinek. Trudno.